Dzisiaj razem z Zoe będziemy zamieniali się w jajko i wnoszącego jajko. Co, Zoe, nam się to uda?
To ja chcę być jajcem!
Będziesz jajcem, to chodźcie, zostawiacie łapeczkę w górę dla Zoe jajca. <laughs> Dobra, uwaga Zoe, to ja wchodzę tutaj do tego, a ty wchodzisz do tego obok.
A ja wchodzę do jajca.
Tak jest i teraz będzie wielka przemiana jajeczka. Uwaga, łapeczka w górę i my się tam znajdujemy.
I jesteśmy...
Jupi!
O, tylko mnie nie upuść.
O, o. Nie upuszczę cię, Zoe. Patrzcie, Zoe, jesteś jajeczkiem, spójrzcie tylko na to.
Ej, no uważaj, mam kruchą skorupkę.
Ej, widzę, ale się uśmiechasz ładnie. A ty możesz skakać, Zoe, czy robić cokolwiek tutaj tym jajkiem?
Nie, ja jestem tylko jajcem.
O. Jesteś tylko jajcem. A czy ja mogę cię upuścić?
A! Majki, nie, proszę!
Jupi! A, kręcimy jajko, kręcimy.
Nie, ja jestem bardzo delikatna i krucha.
No dobra, to teraz powoli, czekajcie, tutaj coś jest, uwaga, tu jest coś napisane. Jeśli ktoś to znajdzie, złote jajko nie jest takie jak się... Zaraz, zaraz, co? Czekaj, tu Amelia przyszła. Nie jest takie jak się wydaje, nie chodź za mną. O, ona, patrzcie, weszła we mnie i jajko jej pękło. Dobra, słuchajcie, idziemy.
No, ja nie chcę tego samego losu.
Dobra, ja też nie chcę tego samego losu, tylko muszę na ciebie bardzo uważać. Czekaj, tutaj musimy jakoś zeskoczyć.
Majki, Majki, uważaj.
Ostrożnie. Dobra, spokojnie, spokojnie, Zoe. Ja idę, uważam na ciebie, jestem ostrożny, patrzcie na to, ja skaczę tutaj. <laughs>
Ja jestem taka krucha, Majki!
No, dobra, uważam.
Prawie wyleciałam.
Uwa-, wow, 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 wow.
Majki, Majki, no uważaj!
Uważam, uważam, czekaj, tutaj jest kolejny list ze złotym jajkiem. Dobra, złote jajko, uwaga, skakuję.
Ja chcę stać się złotym jajem.
Poczekaj, taca do przechowywania. Ej, mogę ci tutaj włożyć? Patrz. Ej, wkładam ci tutaj do tacy, spójrz.
Wow!
Dobra, to ja ci tutaj muszę przechować.
Wow!
Ej!
Stoczyłam się.
Tak, musisz uważać, Zoe, na siebie. Czekaj, ja tutaj wchodzę na górę! Ej, dlaczego? Co?
Co?
Ej, ja nie mogłem tam wskoczyć, Zoe, gdzie ty jesteś? Halo?
Oho, rozbiłam się przez ciebie!
O, o, Zoe, to musimy uważać. Ej, to było bardzo ciężkie do przejścia. Dobra, chodź, dawaj, wchodzimy dalej i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Uwaga, cztery, trzy, dwa, jeden, wchodzimy. Pamiętajcie o sklepie smajso kropka p l, bo są tam bluzy i koszulki z moimi szalonymi fankami. A oprócz tego pamiętajcie o mojej piosence na kanale Majki. Link macie w opisie, a my teraz przechodzimy speedrun. Uwaga, hop, siup.
Majki, jesteś bardzo złym tacim ojcem.
Ale dlaczego?
Nie, co? Jajcem ojcem.
Nie!
Widzisz, mówiłam!
Za szybko chciałem, za szybko chciałem. O, Zoe, ty masz mnie na głowie. Dobra, chodź, chodź, Zoe, poradzimy sobie teraz. Dojdziemy daleko, przejdziemy tą gierkę. Chodź, dawaj.
No nie wiem, Majki.
To ja muszę być ostrożniejszy, o wiele ostrożniejszy, bo to nie jest wcale takie łatwe nieść to jajko takie.
No mówiłam, że jestem krucha i delikatna.
No tak, mówiłaś, to prawda. Dobra, słuchaj, no to przeskakujemy tutaj i jedno, dobra, siup, uwaga, drugie siup. Teraz ostrożnie.
Uważaj, uważaj! O, całe szczęście.
Dobra, jestem. O nie!
Ła! Majki, jak tyś to zrobił?
Jak ty wyskoczy... Ja zahaczyłem, okej, czyli tak nie można też zahaczać. Ej, ta gra jest śmieszna.
Majki, no!
Dobra, chodź Zoe, poradzimy sobie, poradzimy sobie, dawaj, wchodzimy tutaj.
No nie wiem, ja zaczynam wątpić w twoje umiejętności zajmowania się jajcem.
Nie, damy radę, musimy dać radę. No dobra, przepraszam cię naprawdę, słuchajcie, to, to, to jajko jest trochę niebezpieczne do noszenia, ale teraz się uda. Dobra, przeskakujemy tak, o, tutaj ktoś spadł.
Majki?
Tak, Zoe, czekaj, ja muszę wskoczyć.
Jajeczko.
Ej, co jest? Czemu ty wypadłaś teraz? Nie, ja w to nie wierzę.
No bo Majki, no bo się zahacasz o rzeczy i wypadam. Ja byłabym o wiele lepsza w to niż ty.
No nie, Zoe, dobra, słuchaj, poradzimy sobie, na pewno sobie poradzimy. Będę, będę teraz na ciebie naprawdę uważał, bycie jajkiem.
Mówisz to za każdym razem.
Dobra, to teraz serio, teraz serio, uwaga, przechodzimy to, patrzcie na to, uwaga. Tutaj niech sobie idzie ona, dobra, ona przechodzi. Uwaga, ja poczekam, ostro, łops, ostrożnie.
Majki?
Dobra, idę, wow.
Majki?
Dobra, jesteś, całe szczęście.
Uważaj.
Uważam, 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 czekaj, musimy spowolnić troszeczkę. Ona tam skoczy z tym ja... O nie, zbiła sobie jajko.
O nie.
Dobra, uwaga, ostrożnie.
Ja nie chcę tak skończyć.
Nie skończysz, uwaga, dobra, wskoczyliśmy.
O, o, uf.
Uwaga, następne.
Uważaj.
Uwaga, uważam i następne.
Uważaj.
Uwaga i...
Majki, uważaj!
Jesteś, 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 jesteś.
Jestem.
Dobra, ostrożnie.
Jestem, ostatni skok.
Dobra, ostatni skok i teraz tutaj, uwaga, proszę bardzo, do tacy cię biorę. Ej, popatrz, ty tam będziesz jechała tym jajeczkiem, spójrz tylko na to.
Tak, i będę się super bawić, tylko tym razem wskocz na drabinę.
Dobra, wskoczę na drabinę, tylko ty musisz...
Albo czekaj, może ja tam muszę coś włączyć, dlatego nie mogłeś skoczyć.
Ej, rzeczywiście... O, patrz, jesteś, jesteś w windzie.
No, jestem.
Ja nie mogę, dobra, czekaj, ja teraz...
Do przodu!
Wskakuję, dobra.
Lecimy w górę!
Patrz na to, ja teraz cię podnoszę i uwaga, muszę tylko trafić, żebyś ty tutaj weszła. Patrz, tu musisz się sturlać.
Majki, złap mnie! Złap mnie, turlam się!
Łapię cię.
O, uff.
Jesteś! Jupi! Dobra, ostrożnie, ostrożnie, idziemy teraz, uwaga, skok. Dobra, okej, dobra.
Majki, to było bardzo niebezpieczne.
Tak, to było niebezpieczne, ale patrz, mi już idzie tutaj lepiej. Dobra, następne, uwaga, następne, dobra, jesteś! Jesteś, trzymasz się.
Uff.
Co to jest? Czy tutaj jest ślisko? O, o. Co, i co ja mam teraz zrobić?
O, o.
Dobra, idę powoli, powolutku, powolutku. Uwaga i...
Uważaj.
Uwaga i jesteś!
O, udało się!
Uff. Tak, całe szczęście. Dobra, Zoe, słuchaj, teraz ja cię zostawiam tutaj z powrotem. Uwaga, proszę bardzo. Chowam cię. Uwaga, czekaj, ty musisz tutaj dalej iść. Okej, i jesteś tam jajkiem, a ja teraz idę tutaj. Ja muszę tu jakiś parkour zrobić zaraz.
Turlam się, turlam.
Ej, dobra, tutaj mostek idzie do mnie. Ej, mostku, halo, halo, mostku. Ej, dlaczego tutaj mostek do mnie nie idzie? Poczekajcie, co ja mam tutaj zrobić? <gasps> Mostku!
Może musisz na mnie poczekać.
Ej, czekaj, ja muszę tutaj... Mostku, halo, mostku, nie, mostku, proszę, weź się pojaw, bo ja nie chcę stracić mojego jajka. Czekajcie, ja tu muszę iść na dół, dobra, idę na dół. <gasps> O nie, ja nie wiedziałem o tym, słuchajcie, ja nie wiedziałem o tym. Czekajcie, ja muszę tutaj podskoczyć, muszę to nacisnąć, ej, halo!
Majki, to ja ci muszę naciskać chyba.
A, dobra, to już idę, już idę, już idę, żebyśmy tylko nie padli, Zoe, uważaj. Dobra, możesz mi tam nacisnąć. Ej, nacisnę. O nie, jeszcze musisz nacisnąć, jeszcze, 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 pojawia się, dobra. I idę na drugą stronę, Zoe, dawaj w drugą teraz.
Czekaj, bo ja jestem bardzo delikatna i ciężko i się turla.
O, uważaj!
Uważaj, nie skacz jeszcze!
Dobra, nie skaczę, nie skaczę, uważaj.
Czekaj, czekaj, bo muszę się ułożyć, a to jest ciężkie, jak się tak toczę.
Uważaj. Dobra, widzę Zoe i dobra.
Szybko!
Jestem, jestem Zoe, udało mi się, jestem po ciebie. Dobra, uwaga, czekaj, muszę...
Oj!
Okej, dobra, stoję.
Majki, złapiesz mnie?
Tak, pewnie, dawaj Zoe, turlaj się do mnie, uda ci się na pewno.
Uch, uch.
Uważaj i, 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 i.
Turlam, staram się, ja mam tyle siły!
Dawaj! O, jesteś Zoe, dobra, mam cię, mam cię, mam cię, uff.
Całe szczęście.
Udało się, idziemy dalej. Tu trzeba przeskoczyć teraz, patrz już, jak już jesteśmy daleko normalnie, patrz, uwaga, dalej.
Uważaj na mnie.
Dobra. Ej, tutaj chłop zaginął, missing, uwaga, if you, jeżeli masz informację, proszę się skontaktuj, no dobra, no to...
Jakiś ziutek.
Tak, jakiś ziutek, dobra, a co teraz? Nie, ej, to jest za trudne, żeby to przejść. Jak ja mam to przeskoczyć? Dobra, uwaga, próbujemy.
No nie.
Ej, przeskoczyłem, dobra, uwaga Zoe, idziemy dalej i skok.
Dobra. U, nie!
<gasps> Nie!
Majki!
Dobra, uwaga, przeżywam, przeżywam, uwaga, proszę bardzo, kupuję przeżyj, kupuję, o, dobra, i mam cię Zoe, mam, jesteś bezpieczna już, patrz, i przeszliśmy to.
Majki! Uh!
Uwaga, u, ślisko teraz jest, ale lecimy, uwaga, czekaj, ja muszę tutaj...
Uważaj na mnie.
Dobra, uważam na ciebie, nie mogę być taki szybki tutaj, uwaga, skaczemy i jest, przeszliśmy.
O, to nie było takie ciężkie.
Idziemy dalej. Tak, to nie było takie ciężkie, teraz skaczemy. Dobra, ostrożnie Zoe, bardzo muszę być ostrożny z tobą, żeby cię nie stracić tutaj, bo zobacz, jakim jesteś jajkiem uśmiechniętym. Dobra, i skaczę!
Tak.
Dobra, o! Nie!
Majki, no mówiłam, że to ślisko.
O nie, dobra, przeżywam jeszcze raz, kupuję, kupuję, a co? Dobra Zoe, pojawiliśmy się, ej, tutaj możemy się zamienić, patrz. Pojawia się na mapie, wejdź, aby zmienić rolę. E, e, chcemy zmienić rolę Zoe na pewno teraz?
Ja nie wiem, ja cię chyba od razu opuszczę.
No dobra Zoe, to nie zmieniamy roli, uwaga, tylko biegniemy. Ale to jest trudna gra, ej, naprawdę ta gra jest bardzo, bardzo trudna.
To jest bardzo trudne, Majki.
Wow. Dobra, patrz, ja się odwróciłem, ostrożnie, muszę być ostrożnym.
Wow. Uważaj!
Nie!
Majki! Bo miałeś iść do tyłu!
Dobra, jeszcze raz, odradzam się. Wiem, odradzam się jeszcze raz, uwaga, zobaczymy, co to teraz będzie, patrz. Dobra, jedziemy, uwaga, powoli, powoli. Do tyłu miałem iść, serio? Uwaga, dobra, skok.
Tak!
Dobra, uwaga, teraz się odwracam.
No spójrz za siebie, jak skoczysz na tą lampę.
Okej, dobra, czyli tutaj muszę iść, siup, jestem, uwaga, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tu będzie lód, to będzie trudne, a lód, śliski jest, śliski.
Majki, Majki, jestem jajcem!
Dobra. Dobra, wiem, że jesteś jajcem, tylko czekaj, uff, muszę tu jakoś wykorzystać, o, dobra, żeby tylko nie spać, powoli idziemy. Patrzcie, żebyśmy się tylko nie ześlizgnęli.
Powolutku.
Ja nie mogę, ej, to jest chyba najtrudniejsza gra, w jaką ja w życiu grałem. Serio, normalnie to jest tak trudne. Uwaga, siup, nie, jajko, uważaj, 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 nie.
Uważam, uważam!
O, o, dobra, Zoe, uwaga, skaczę do góry.
Uh! Jestem tu.
Jest, jesteśmy, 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 uwaga, teraz tu.
Majki, Majki, uważaj na mnie!
Uważam, u, jest, przyszliśmy, dobra.
Ło, udało się!
Tak, udało się nam, Zoe, naprawdę jesteśmy wielcy. Uwaga, teraz idziemy dalej i siup, dobra.
Jesteśmy najlepsi w tą grę!
Powoli, powoli, dobra. Z, jajko, proszę bardzo. Jeszcze tak, skanowanie, skanowanie i, i, i. Patrz, biegnę, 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 przyszedłem!
O, szybko! Uh!
O, o, Zoe, spójrz, tutaj jest lawa pod nami. Upsi.
No nie.
Dobra, idę, idę, nie upuszczę cię, nie ma takiej opcji. Jesteś moim jajkiem, ja cię nie upuszczę.
Ja nie chcę zostać Jajkiem gotowanym.
Nie, nie będziesz gotowanym jajkiem, nie na mojej warcie, uwaga.
Ani smażonym.
Tak, ja się teraz muszę odwrócić tutaj, uwaga, siup, patrz, Zoe, uwaga, jesteś, jesteś.
Lecimy.
Dobra, uwaga, i teraz tutaj siup, uwaga, i patrz, przejdziemy to, przejdziemy to, uda nam się, uda nam się przejść tą lawę i...
Tak jest!
Patrz, i zebraliśmy jeszcze jakąś laskę cukrową tutaj, dobra, idziemy dalej.
O, zjem ją.
A zjedz ją smacznego, o patrz, ty tutaj musisz wejść, proszę bardzo. Tutaj cię, o, poturlaj się, a ja idę tutaj dalej, uwaga, siup, siup.
Oj, się poturlam. Do przodu. Wow, wow.
Ej, tutaj jest trudny parkour dla mnie, patrz. Wow, ale to jest trudne wszystko w tej grze, ja nie mogę, zobaczymy, czy nam się to uda.
To uważaj, Majki.
Dobra, trzymajcie kciuki i pamiętajcie o sklepie smajsą kropka p l, bo są bluzy i koszulki z moimi szalonymi fankami i moja piosenka na kanale Majki, link macie w opisie. A ja teraz idę do ciebie, Zoe, idę, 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 idę po drabinie szybko. Gdzie jest Zoe, gdzie jest Zoe? A, Zoe tutaj na górę będzie wjeżdżać, dobra, Zoe!
Tak, wjeżdżam.
Zoe, czekam na ciebie, jestem, jestem, czekam, patrz. Uwaga, Zoe jedzie, całe szczęście, window dla jajek.
Jestem tu.
Dobra, ale to jest trudna gra, naprawdę, serio, słuchaj. Co? Nie! Ja się tylko odwróciłem, ja się tylko odwróciłem.
Majki! Jak ty to zrobiłeś?
Dobra, jeszcze raz, kupuję, kupuję i się odradzamy, słuchajcie. Dobra, jesteśmy, o, popatrz, jesteśmy tutaj.
O, całe szczęście.
Dobra, uwaga, idziemy stąd teraz, idziemy stąd, Zoe.
Nie miotaj mną tak szaleńczo.
Dobra, próbuję, staram się, ale wiesz, że to nie jest proste tutaj. Wow, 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 żebyś tylko mi nie wypadła. Dobra, bierzemy laskę, nie mogę wziąć tej laski, trudno. O! Nie!
Majki! <laughs>
Nie, naprawdę, upuściłem Zoe. Weź ktoś policz, ile razy już upuściłem Zoe w tej grze. Chyba miliard. Dobra, idziemy dalej, przeszliśmy to. Uwaga, siup, skok. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Siup, jestem. I co my tutaj mamy? Daleki skok, słuchajcie, daleki skok, ale to nic, przejdziemy to.
Majki, skok wiary.
Skok wiary, uwaga i siup!
Ja w ciebie wierzę.
Wow! Ej, przeskoczyliśmy, spójrz, jakiś list tutaj jest.
Bo w ciebie uwierzyłam.
Nie miała być tak niebezpieczna, może miała rację, Max. O, ciekawe co to za Max, uwaga, o dobra, jak gdzieś ja, o, o, yy, jedziemy, jedziemy, dobra, jesteśmy. Zoe, musimy uważać na siebie troszeczkę bardziej, znaczy ja muszę na ciebie uważać bardziej, dobra, skanujemy.
Wow. Jeszcze raz skanujemy jajco.
Tak, skanujemy jajco, przechodzimy, przeszliśmy, dobra, i jesteśmy na jakiejś pustyni, patrzcie.
Szybko!
Tu możemy się zamienić, jeżeli byśmy chcieli. Tu jest punkt kontrolny, patrzcie. Wejdź, aby zapisać swój postęp. Ej, dobra, to wchodzimy.
Tak jest, Majki, wchodzimy!
Dobra, zapisujemy nasz postęp. Dobra, mamy to, mamy to. Punkt kontrolny zapisany.
Tak jest!
Jupi, sklep róży? E, ja nic nie chcę od pani Róży. Ja chcę tutaj przejść. Uwaga, z Zoe, z moją szaloną fanką tutaj grę i siup. Zoe, jesteś? Trzymasz się jajko?
Nie, nie trzymam się, bo nie mam rączek.
Dobra. A, faktycznie, dobra, ale uwaga. Uff, dobra, o mały włos, o mały włos.
Majki, to było niebezpieczne.
A, o mały włos. Dobra, to jeszcze raz skacz. Ups.
Majki!
Dobra, jeszcze, jeszcze raz. Dawaj, Zoe, lecimy dalej. Teraz to przejdziemy na pewno, patrz. Ja jestem mistrzem w to. Skok, tutaj też skok, tutaj też skok. Podskoczyłaś ty też ze szczęścia. Ajajajajajaj.
Majki, coś ty zrobił!
Jajajajaj. Wow! O nie, jajko!
Majki!
Chodź jeszcze raz, no cóż, czasami się nie udaje.
No nie. Prowadź mnie.
Dobra, idziemy, jeszcze raz, teraz to na pewno przejdziemy. Zoe mi na głowie w ogóle stała, co to było?
Tak jest.
Chodź Zoe, przejdziemy to teraz na bank, uwaga, ja skaczę.
Na sto procent.
Na sto procent, patrz, tutaj jest pustynia, pustynna burza, uwaga. Bam, jest, jeden przeskoczony, drugi.
Bam.
O, ej, ej, co jest, tu jest zbagowane. O, dobra, to trzeba zrobić tak, okej, w porządku i...
I bam.
Nie, nie.
Majki!
Aha, zaczepiłem się. Zoe, dalej musisz iść beze mnie. Aaaa! O nie. Nie udało się, dobra, idziemy dalej. Udało nam się, Zoe, przeszliśmy to, jupi!
Tak jest!
Lecimy dalej.
Jesteśmy najlepsi.
Dobra, idziemy tutaj, żeby tylko teraz nie paść. Gdzie my mamy pójść? W którą stronę? Załóżmy, że... A nie, poczekajcie, znaki nam pokazują tu.
Przecież tam masz strzałkę.
Dobra, tak, rzeczywiście znaki nam pokazują. Uwaga, więc idziemy za znakami. O, o, <gasps> tu trzeba skakać.
Majki, uważaj.
Dobra, uważam, Zoe, uważam, uwa uważam, dobra, jestem dalej. Uwaga, o, up.
A!
Wow, o nie!
Ła!
Serio? No nie, dobra. Klikam przejść dalej, uwaga, znaczy przejść dalej. Klikam, uwaga, przeżyj. Przeżywamy to i próbujemy dalej. To jest naprawdę, tutaj się robi coraz trudniej. Z każdą sekundą się robi.
Majki!
Nie, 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 proszę, proszę. Weźcie mnie tutaj na górę.
Majki!
O, udało się, patrz.
O!
Dobra, to dzięki łapeczkom w górę, to dzięki nasz... Nie!
Majki!
<laughs> Nie! Dlaczego? Dlaczego to musi tak być? Serio, jajko się zepsuło, no nie! Teraz się trzymaj mocno, Zoe! Teraz nie spadniemy na pewno, uwaga.
Trzymam się, ufam ci, Majki.
Po... Ups. Cześć, zablokowałem się tutaj. To trzeba robić jakieś tutaj trzysta sześćdziesiąt cały czas, patrz. O, dobra, patrz.
No nie, a ty nie jesteś jakimś mistrzem parkurów?
O, dobra. Jestem, muszę być bardzo powoli teraz z tobą. Uwaga, jestem mistrzem parkurów, patrzcie na to. Dobra, Zoe, nie, sp nie spadłaś, Zoe, więc chyba jestem mistrzem parkurów.
Nie spadłam!
Uwaga, patrzcie na to, patrzcie na to. I siup, kolejne, dobra, o, teraz muszę się odwrócić.
Wow, uważaj.
Dobra, uważam, teraz kolejne, o, dobra.
Wow, to będzie jakieś przechylone.
Tak, to jest przechylone, okej, jestem na skraju, jestem na skraju, idziemy i uwaga, osta...
Wow.
Okej.
O, udało ci się.
Przechodzimy to, przechodzimy to, Zoe, uwaga, teraz tutaj, dobra, o, nie.
Tak jest.
Nie za mocno, czekajcie, teraz muszę się odwrócić. Ja już mam chyba patent na to, uwaga. Czekajcie, odejdę od tego troszeczkę, uwaga i siup, dobra, jesteś Zoe.
Tak jest, to jest dobry, sprawdzony patent.
Tak, dobry, sprawdzony patent, uwaga, tutaj tak i siup. Dobra, jesteśmy na samej górze, Zoe.
I teraz tylko w dół, to nie powinno być ciężkie.
Nie powinno być, uwaga, uwaga, schodzimy, schodzimy, schodzimy i uwaga, będę robił skok. Uwaga, skaczę i jest!
Skok wiary! Woo!
Jesteśmy! Jesteśmy z Zoe.
Udało się!
Udało się, dobra, idziemy dalej. Teraz tutaj jakieś połamane badyle.
O nie.
Okej, dobra. Czekaj, skaczę następny. Jestem. O nie, ej, to, to jest trudne teraz do skoczenia.
Jesteś?
Dobra, uwaga, próbujemy!
Jest bardzo trudne.
Wow! Dobra, wskoczyłem.
Wow, udało ci się.
O mały włos i uwaga, ostatnie. Jest, teraz musimy się obrócić, obracamy się i siup.
Yo.
Dobra.
No nieźle, fajnie wyszło.
Wskoczyliśmy, Zoe. O nie, tam jest jeszcze wyżej, jeszcze wyższa drabina. Dobra, uwaga, lecimy z tym, lecimy z tym, uwaga.
Jakieś Kostki.
Tak, jakieś kostki małe, ktoś je zjadł już, dobra, idziemy tutaj, w porządku.
Pełna wapnia, jak moja skórka.
Pełne wap... Tak, pełne wapnia i uwaga, skaczemy! O nie, o no, dobra, uwaga. Pyk, dobra, nie spadliśmy, to jest najważniejsze.
Uff.
Najważniejsze z Zoe, że nie spadliśmy, więc uwaga, teraz tu, tutaj, okej.
Tak jest.
I następne. O, Zoe się już kręci coraz bardziej. Czekajcie, ja tutaj spróbuję podejść, musi się to udać. Uwaga i skaczę! Nie! Nie!
Majki, co?
Spadłem! Spadliśmy, serio, słuchajcie, ta gra jest naprawdę bardzo trudna, więc jeżeli wam się uda, to napiszcie komentarz jajko, lub jeżeli dotrwaliście do samego końca, to też napiszcie komentarz jajko, będę wam przypinał serduszka, bo będę widział, że ktoś został. A teraz z Zoe idziemy dalej, pa pa!